Witam was, to znowu ja. To będzie part 2, nie że odcinek drugi, tylko to będzie normalnie part 2. Ja dalej jestem z LS Duszkiem. Powiedz coś.
Tak, dzień dobry.
Dobra, jesteśmy dalej. I...
Grzybek obok.
O, grzybek, gin. I znowu muszę iść.
Ahem.
Dobra. Co mówisz, Duszek?
Co?
Nie wiem.
Co ja widzę?
Dlaczego żem się nie zrespił w tamtym miejscu, gdzie byłem?
Bo zawsze respawnujesz się na spawnie po wyjściu.
Jak? Aha. Dobra, to ja sobie na spawnie zrobię chatę.
Na spawnie zrobisz chatę. Czemu niby?
Bo fajne miejsce.
Łóżka ci się robić nie chce. Przyznaj się, łóżka ci się nie robić nie chce.
<laughs> Taką początkową mini chateczkę zrobimy tutaj.
Mam pomysł.
I... No, mów.
Zrób ten drewniany miecz i workbench w końcu.
Ja już sobie zrobię taką mini chateczkę. <laughs> Zrobił królika.
Ty morderco! Co ty zrobiłeś? Zabijesz królika.
No nie ja, to slime.
No ale ty go tam wrzuciłeś. Królika.
Ja cicho.
Masz zrobić ten drewniany miecz. I ściąć te drzewo.
Patrzcie na to. <laughs>
O, ale chata! Wiesz, że na spawnie od razu będzie ci nie... Co ty chcesz zrobić?
A, nie mogę, a drzewo trzeba ściąć.
To drzewo. Nie rozwalaj całego, rozwal ten kawałek.
<laughs> Cicho.
Będzie fajnie wyglądać otoczone drzewo takie.
Ej, dobry pomysł. <laughs>
<laughs> Spawn na drzewie.
6 lat później.
<laughs>
Wow, bo miał drzewko w domu.
Pa. 6 lat później wybuchło drzewo. Wybuchła druga wojna drzewna. I koniec.
Ha, patrzcie, jaka fajna chata.
Nawet nie wyszedłbyś z niej. Prawie.
Cicho. Dobra, workbench. Dawaj, workbench.
Nie było. Workbench!
A, drzewo trzeba ściąć. No to mogłem stać drzewo ściąć. No i tak workbencha nie postawię.
Nie. Ty to jakoś zrobiłeś śmieszne, więc...
Cicho tam. Się nie znasz.
<laughs> Kto się nie zna.
Ty. A dlaczego nie mogę workbencha no.
A skąd wiesz o Terrarii? Zgadnij, ode mnie.
No nie, cicho. Ode mnie. O, jest, jest, jest!
No.
O, ty, ty, ty. O, młotek sobie zrobię.
Łotek.
I może łuk. Haha.
A może wyrzucisz ten fajny mieczyk, co masz, ten słaby?
Czekaj, robię strzały. Ha, ha, ha. A, wypadły. Wracajcie.
<laughs>
Pryk. Dobra, który to był? Ten. Da się go jakoś zniszczyć? Tu.
Nie. No jest śmietnik.
Tak.
Śmietnik.
<laughs>
Śmietnik.
Patrzcie. Patrz na to. <laughs>
Jej, śmietniczy.
Czemu ten śmietnik nie działa? Mam tu...
No ale cicho, jak będziesz miał jeszcze, jak w tym odcinku zdobędziesz mieszan, to go selniesz szybko.
No.
Ej, no szybko, bo coś dużo czasu marnujesz. Już 3 minuty minęły.
Dobra, dobra, ogarku.
Dobra, dobra.
Co to jest tiki torch?
Takie fajne, śmieszne coś, to wygląda jak pochodnia. A jest pochodnia.
Dobra, idziemy trochę slime'ów zniszczyć.
Jesteś slime'em. Jesteś jednym wielkim slime'em.
Jakby były lekkie lagi, to proszę się nie denerwować, bo to niechcący, no, przez przypadek muszę nagrywać Camtasia, bo Fraps jest nieogarnięty i nie chcę się po prostu włączyć, nie chcę włączyć nagrywania.
To on.
Więc Camtasia.
U ciebie.
Cicho. <laughs>
Dużo z tego dzisiaj tego cicho.
No, o, czekać, dajcie słonecznik. Jak się słonecznik zbierało? Młotek.
<laughs>
Nie da się go zebrać. O, wreszcie.
Młotek.
<laughs> Cicho. O!
Ja ładę. O, ja rypię.
A, słońce jest jeszcze wysoko.
Jesteś sunflower.
O.
Ta i nagle koniec nocy. Slime.
Nie, ja tam muszę wejść.
Powiedz, kiedy zginiesz.
Nigdy.
Wtedy będę patrzył, no właśnie.
Bo ja ogarniam tą grę.
Tak?
Ale ja już się nie mogę doczekać sam tych odcinków z multiplayer. Ha.
No to jeśli tak ogarniesz, to powiedz, jak się robi Night Edge. Edge.
A, co ty?
Miecz. Night Edge. A tu Edge.
A przed chwilą zrobiłem. Nie patrzyłeś? A.
To jest Wooden Sword.
Cicho! Się nie znasz.
To się nie znam, pewno. Ja się nie znam w najlepszym mieczu na grze, w całej grze, nie? Nie znam się.
Ja chcę ten taki laserowy.
Tak.
A, slime.
Nie, ja wiem co ja wolę. Ja wolę Space Guna.
Ciemno!
Ja wolę mieć cały Meteorit set z Space Gunem.
Czekaj, czekam, aż on tu wyjdzie, bo...
To jest latający set. Tylko drogi.
Chodź tu na ja.
Co by było, jakby się zabił?
Nie wiem, jego problem. <laughs> Jej!
Ha, jego problem.
Koperkorej.
Koperkore. Super. Twoja wymowa jest śmieszna.
Co jak mam powiedzieć? Creeper noga kota?
Koper ore.
No a jak powiedziałem?
Koperkore.
Japa. Nie moja wina.
Witam, ja jestem Japa.
Jestem prawie pewien tego, że tą noc spędzę w tej jaskini, bo z niej nie wyjdę.
A ja wiem tyle, że zmarnujesz drewno na to.
Cicho. <laughs> Moje słowo na dziś.
A ten
Cicho.
A wiesz, że prawym możesz ściągnąć dźwignię to coś.
Uuu, iron!
Iron, iron slime. Oby cię zjechali. No slime, co ty robisz? Zabij go w końcu kiedyś.
<laughs>
W którym odcinku zginiesz? Od tej nowej serii?
W żadnym, ja jestem najlepszy.
Dobra.
Ach kurde, no ale ze mnie ogar.
No to won mi idź tam, gdzie... Idź na korupcję od razu.
Patrzcie na to, postawię sobie piękną świeczkę tu o, na ścianie. Miało być na ścianie, nie na ironie, ale to szczegół.
<laughs> Iron Ore.
<laughs> Dobra, Duszek, jak tam stoper? Ile?
6 minut. 32 sekundy. 30.
32 sekundy. Czy wy to słyszycie, czy tylko ja to słyszę?
7, 3, 8, 3, 9, 40, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 40, 5, 9, 2. Analfabetyzm! Tam zostawiłeś Iron Ore.
A, zapomniałem. Zostawiłem Iron Ore.
You fail.
Widzieliście to? A Iron Ore zostawiłem.
Na multiplayer jak zostawisz chociaż jeden kawałek mitrylu, to od razu się zabije.
<laughs> Ginio.
Bo będzie można robić serwery PvP od razu.
Ja chcę mieć taki hełm, gdzie sobie biegam i on mi oświetla.
8 golda. Na powitanie. Ile ty masz golda w ogóle?
Dobra. Ciemności.
O tak slime'ów. Te.
Ciemności niech stanie się zadość. Od razu mówię, jak mi tu zaraz gdzieś zombie wyleci, to...
Ale... Slime.
Kitramy się gdzieś. A, slime. O!
Joki! A tak, ładny slime.
O, dawaj.
Slimy rządzą. Slimy mocniejsze od ciebie.
O, shuriken.
Oż ty zły człowieku.
O, 12, ale dostał krytyka. Czy wszyscy to widzieliście?
No, kurwa. Ła.
A, gin. O!
Jak atakujesz?
Ła, ła. Uuu, serduszko.
Dam, dam, dam.
A.
Już jest 8 minut 10 sekund. No to brawo.
Ten czas za szybko leci. Muszę mieć już normalnie premiuma czy coś takiego. I pójdzie nam... Będziemy mogli dłużej
Będziemy grzybać.
nagrywać i... A!
<laughs>
O! Wcześniej nie było tak, że świeczki gasną.
Tak.
Fajnie to zrobili. Trochę realistyczniej.
Świeczki w wodzie nie gasną. To było takie mądre.
Aha. O! O!
O glino, ale fajnie.
O! I patrz co pod tym.
Cobweb!
Tak, kop w łeb.
Cobweb! Cobweb.
Kop w łeb.
Cobweb. Unik.
Dalej jestem za tym, że kop w łeb. Ej, czym się zbierało kop w łeb?
Wszystkim.
Serio nie?
Nie no, żartuję.
Mieczem?
No.
Samo jak w Minecrafcie. Tylko że z cobweba wtedy wylatuje sieć.
A tutaj jest cobweb. Cobweb! Bo tutaj nie ma pająków, więc...
Chyba powinien dodać.
Czego? Są pająki?
Cobweb. No, pająki też.
<laughs> Cobweb.
<laughs> Pająki. A.
Pająki są, znaczy...
No i slime.
Slime attack! This my slime. To jest mój pet, zostaw slimera. Nie.
Slimy muszą zginąć.
Czemu?
Nie zdziwiłbym się, jakby teraz była noc.
I cię zombie zabił.
Mhm. Wkopał w ziemię.
Nie.
Ha, zestrzeliłbym gnoja.
Kurczę. Myślałem, że będzie déjà vu, a to jednak... Topisz się. Strzały zmarnowałeś.
Ha, nie, kłamiesz mnie.
Tak.
Ale fajnie było, jakbym zaraz do dżungli doszedł.
Nie wiem już.
A czym można zbierać life crystal?
Młotek.
Młoteczek. Ale obojętnie jak...
Młotek.
Ja, what the fuck. Obojętnie ja, ała, jaki?
Dead Altar.
O, co tam jest? Ale fajnie. I tu też jest jeden. O!
Dead Altar. No. Mogę się o coś zapytać?
No, dawaj.
Kiedy mogę cię zabić?
Czemu? <laughs>
Zły człowieku.
To mam pomysł.
Dead Altar.
Osiedlimy się koło tej dziury, bo będziemy chodzili po altar. I będziemy sobie bossy przyzywać.
Silver Core. Silver Core. Piasek, ale panie.
Jump.
Utopiłeś się.
Nie, teraz jestem bardziej jumpniejszy, nie tak jak w tamtym odcinku. Który nie wyjdzie.
Który odcinek nie wypadł. Nie wyjdzie, tego nie ma już.
Bo to było bez sensu, ja jestem pewien, że wam by się nie chciało oglądać. Jak...
Jak 3 razy wpadasz do wody, to by było śmieszne, a nie?
No, trzy razy wpadam do wody i... O, Life Crystal!
Żal mi cię.
Haha! Może...
Ja to mogę. Ja bym się jakbyś zginął nagle.
A, dawaj go, czekaj, gdzie jest młotek? Tu jest młotek.
Ja widzę, że tam jest chyba przepaść. To fajnie.
Nie, nie wejdę tam.
Wkurzysz. Bo się boisz. Bu.
Łykamy pota. <laughs>
Boi się. Bu.
O, to.
Wow, 120. Boisz się.
Ale przepaść, naprawdę.
No, naprawdę. Nawet nie wejdziesz.
Bo ja już wychodzę, bo już znalazłem to, co chciałem. Life Crystal!
Patrz, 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 tam gdzie był ten altar niżej, tam na dole. Co to jest? Patrz, idź tam, idź tam, kop się tam. Zabij go.
To są te!
Nie, meduza.
No je, meduzy.
Zabij ją.
O, tu jest następna meduza.
Bo ona ma taki...
Czerwony slajmik!
Zabij.
Ha, chcesz walczyć?
Im.
Au!
<laughs> Tak, on chce walczyć. 12 dni ci zadał. A ty mu.
On jest cheaterem. Ała! Goddammit.
Wow, ale critical hit. A tak.
Ej, ile zostało czasu?
Nie wiem, a do ilu nagrywasz?
To zobacz.
12 minut, 20 sekund.
Znaczy, ile czasu już minęło, no.
No mówię 12 minut, 28 sekund.
Wiem, ale ja się pomyliłem, bo ja ci powiedziałem, ile czasu zostało. Jest! Żel. Pod prysznic.
Atakuj go! Ej, złota rybka, ale fajnie.
Ej, mam nadzieję, że mnie ta meduza nie zabije.
Zabiję cię. Powiem ci, że no nie.
A jesteś pewien? Nie, bo nie wiem, czy tam mam iść.
A masz glowsticki, ale fajnie. Dobra, walcz, fight.
Fight!
O fuck, pośpiesz się. <laughs> Zresetowałem przez przypadek stoper. To zabij coś i idziemy.
A, jak to ja przeżyję w ogóle?
Koniec.
Co, ja muszę pota znaleźć. Jest pot.
Płotek. Pośpiesz się, bo chyba tego odcinka nie będziesz dzielił na nie wiadomo ile części.
Ból, ból, ból. A, kurde, dobra.
Zabij to szybko.
Ubiję tego shitowca, który ma speedhacka.
Shitowe. Ja, glow stick.
Jest. Dobra. To więc chyba na tym zakończymy, na tej jaskińce.
Tak, już na tym kończymy.
Może jeszcze będzie jeden w jaskini, jak zalukam tutaj coś fajnego, ale wątpię, bo później będę budował te różne rzeczy. Jak już je zbuduję, to zaczniemy. Słyszę noc, bo słyszę ten dźwięk. Słyszę zombie. Będzie impreza. Dobra. To żegnam was, komentujcie, subskrybujcie i tyle mam do powiedzenia.
Dobra, koniec.
Pożegnaj się.
Fajny żółty guziczek.
<laughs> Tak, dobra.
Jej, do widzenia.
Nareczka.